Siemano, widzu, jesteś jako pierwszy. Chciałbym wam powiedzieć jedną ważną kwestię, nie? Żebyście walczyli o marzenia, walczyli o swoje cele, pasje, dążyli do celu. Nie dlatego, znaczy nie dlatego, no. Przede wszystkim dlatego, że jest krótkie. Ja na przykład teraz sobie uzmysłowiłem taką sytuację, że ja na przykład lubię takie okresy, kiedy na przykład nie pracuję, bo sobie zarobiłem na przykład w Holandii i jestem parę tygodni czy to parę miesięcy sam ze sobą Przeżywam tą chwilę, każdą chwilę jakoś bardziej, jakby to powiedzieć, wyraziściej. Czuję tą chwilę bardziej, lepiej, ponieważ nie muszę za niczym gonić, robię to, co kocham i tak dalej, i tak dalej. Nie czuję presji, znaczy czuję tylko presję, żeby w sporcie, wiadomo, mieć jakąś formę czy coś, ale tak ogólnie życiowej presji nie czuję. Tego pędu za pieniędzmi, za pracą, za wypłatami comiesięcznymi i tak dalej, czy są cotygodniowymi. Siema, siema, zdrówka, no zdrowia wam życzę, nie? No, więc cieszę się, jak mam takie okresy, kiedy nie muszę pracować i kiedy się zajmuję tylko i wyłącznie to, co kocham i swoimi sprawami. Bardzo jest ważne, żeby w tym życiu, a ponieważ życie ludzkie nie jest bardzo długie, jest dosyć, dosyć krótkie, zazwyczaj żyjemy gdzieś tam 50-80 lat. Niestety w obecnym świecie, w obecnym pędzie i w obecnych warunkach może to nie do końca być dla każdego przypisane te 75 lat życia. Dzień dobry, dzień dobry. No to dobrze, jak nie musisz za niczym gonić. Ważne, żeby właśnie robić wszystko to, co się kocha i tak żyć, ażeby mieć satysfakcję z tego życia, tak? Żeby po prostu mieć satysfakcję z każdego dnia, żeby nie żałować każdego dnia, żeby po prostu cieszyć się z każdego dnia i po prostu go nie żałować. No, dlatego mówię, że fajnie tak właśnie czasami jest pobyć sam ze sobą, po prostu czasami nie być w tym pędzie, w tej gonitwie, ponieważ pieniędzy nie zabierzemy ze sobą. Pieniądze to są tylko po to, żeby je wydawać. Tak naprawdę to gotówka przez całe nasze życie tak przepływa przez palce, że aż trudno sobie to wyobrazić. Jakbyście sobie policzyli przez ostatnie 10, 20 lat, ile pieniędzy wydaliście, ile moglibyście zaoszczędzić i tak dalej, i tak dalej. To są niewyobrażalne cyfry, naprawdę, więc spoko, że masz 95 lat, to życzę ci jeszcze ile tylko się da, nie? <laughs> Ile ci Bóg da lat. Ja nie mam żadnego dzwonka, więc tak jak mówię, pamiętajcie, żeby nie tracić czasu, robić to, co się kocha, aż ucho mi ten i tak dalej. No ja na przykład dzisiaj byłem na siłowni, potrenowałem ostro, pobiegałem też troszkę na bieżni elektrycznej i powiem wam, że Czuję taką satysfakcję, że właśnie mimo to, że nie jestem jakimś milionerem, nie jestem też jakimś pięknym DiCaprio, to robię przynajmniej to, co kocham i mam z tego satysfakcję. To jest najważniejsze. Pozdrowienia dla Miłosza. No, niestety tak to wygląda, że nie każdy jest piękny, nie każdy jest milionerem, ale tak mówię, ważne, żeby mieć po prostu satysfakcję z tego, co się robi na co dzień. A kto wie, no zobaczymy, nie? Ja cały czas teraz trenuję, żeby na wiosnę mieć jakąś formę. Zobaczymy, wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to nie wyjdzie. Nie będzie formy do wiosny, gdzieś tam w okolicach wiosny. No to znowu się pójdzie gdzieś pewnie do pracy czy coś. Być może nawet wcześniej do pracy już sobie pójdę, żeby po prostu, żeby mieć jakieś tam zaskórniaki też, wiadomo. Bo to nie jest tak, że ja teraz mówię, żeby nikt nie pracował, bo praca jest też w miarę potrzebna i żeby się utrzymywać i tak dalej, a nie jakieś tam zasiłki i takie duperele. Ważne, żeby mieć też pieniądze i stałe dochody. Chodzi o to, żeby po prostu spędzać życie jak najlepiej się tylko da, tak? A to dobra, to dobrej rehabilitacji ci życzę, nie? I zdrowia. Więc tak mówię, no żeby po prostu jak najlepiej korzystać z życia, nie? Byłem w takim pędzie przecież. Teraz jak we wrześniu, w październiku pracowaliśmy ponad 200 godzin miesięcznie. Ja to też przerabiałem, tylko że nie cały czas, ale przerabiałem. Był okres takiego zapierdzielu, że ponad 200 godzin się pracowało za granicą i to jest po prostu dramat, nie? Po prostu dramat. Co z tego, że się ma pieniądze, jak się nie ma je gdzie wydawać, nie ma się w ogóle czasu dla siebie i tak dalej, i tak dalej. Tylko gonisz rano, wstajesz, zapieprzasz, przyjdziesz zjeść znowu rano, zapieprzasz, no to tak kurde cały czas bez sensu, nie? Zobaczymy. Ja mam troszeczkę do siebie też wywód, że... Znaczy do siebie wywód, no w grudniu zachorowałem na przełomie roku, więc to nic nie mogłem zrobić, ale że właśnie troszeczkę przez te ostatnie miesiące 2024 roku troszkę za bardzo odpuściłem to bieganie. Bo praca pracą, ale i też wywaliło mnie trochę z rytmu, ale za dużo odpuściłem, nie? Teraz będzie ciężko, kurczę. Teraz będzie ciężko po prostu, żeby wrócić do jakiejś formy, chociaż dzisiaj biegałem na bieżni elektrycznej, a tam na siłowni jest 20 stopni i tempo miałem po 4:12 i po biegu miałem tętno 153, więc to nie takie duże tętno, nie? Chociaż wiadomo, że to biegałem tylko na przemian, ćwiczenia, bieganie, ćwiczenia, bieganie i tylko biegałem kilometr, ale tak czy siak nie jest duże tętno, tak? Nie męczyłem się jakoś wielce.
Zobaczymy, jak sobie będę na siłowni wprowadzał drugie zakresy, na przykład jakieś 4 km po 4 minuty i będę widział wtedy, jakie mam parametry, jak to będzie wszystko wyglądać, jak forma. Ja? Żeby czuć, gdybym na przykład ktoś by mi powiedział teraz, że będę żył 70 czy 80 lat, czy nawet jak tutaj ta pani 95 lat, być może moje decyzje byłyby inne niż są, ale mi tego nikt nie zapewni, tak? Obecnie w tym świecie i w tym pędzie po prostu skupiam się tylko i wyłącznie na tym, żeby właśnie <clears throat> na pasji, na marzeniach i tak dalej. Warto marzyć, warto dążyć do celu. Życie bezcelowe jest bezsensowne, więc warto mieć jakiś cel, jakąś drogę. A może na końcu tej drogi będzie jakaś nagroda, będzie może jakiś cel, sukces, kto wie. Moja droga jest bardzo, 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 bardzo długa w bieganiu. Bardzo długa. I naprawdę, jeżeli by dało jeszcze radę coś z tego, poza tym, co wy myślicie, że jestem jakimś schizofrenikiem, który sobie wymyśli, że będzie biegaczem, to może to jakby coś jeszcze, może by coś wyszło, znaczy, co mam nadzieję, że wyjdzie w bieganiu, to byłaby niesamowita historia, bo naprawdę to była <laughs> długa, długa droga i dalej ta droga jeszcze jest, bo nie poddaję się, cały czas walczę o swoje, cały czas idę naprzód. Zobaczymy, jak to. Ha, no tak, ale wiesz, powiem ci, że tacy ludzie, co są starsi, nie? Co pamiętają takie czasy, są mocno, jakby to powiedzieć, chowani, czy po prostu mają silną mentalność, silne osobowości i to nie tak jak teraz, tak? Czy <laughs> teraz ktoś się skaleczy i ała, Boże, skaleczyłem się, wiesz, o co chodzi, tak? To są zdecydowanie inne charaktery niż obecnie, w obecnym świecie. Wiesz, w poprzednich czasach, jeszcze ja w sumie pamiętam, ale ogólnie, nie? Nie było wychowanie tak jak teraz, że nie można, no siema, Milena, siema, że nie można było dzieci bić, że wychowanie bezstresowe, że się pilnowało dziecko na każdym kroku i tak dalej, i tak dalej. Puszczało się dziecko nabije se guza, no to na drugi raz będzie uważać, żeby se nie nabić guza, tak? A teraz to wszystko to jest takie, wiecie, Masakra, wszystko się wokół tych dzieci kręci i tak dalej, a potem tak jest w dorosłym, tak jest też w dorosłym życiu potem, że wszystko się wokół takich gwiazdeczek z Instagramka kręci i tak dalej. No po prostu daremne dziadostwo. A już no, wypowiadałem się kiedyś na ten temat po prostu, tak, że uda się jednej osobie, czy jednej osobie, a tysiącom się nie uda i to będzie bezcelowe dążenie do doskonałości, do jakiejś bycia jakąś z Hollywoodu i to tak naprawdę to jest tylko dążenie do walka z wiatrakami. Walka z wiatrakami, ponieważ taka laska, która się, kobieta młoda, która się chce upodabniać do jakiejś gwiazdy z Hollywoodu, no nie ma po prostu do niej podbicia, bo <laughs> to są dwie różne osobowości, dwie różne kobiety i dwie różne sytuacje. Tak samo mogę wam powiedzieć też jeszcze inną rzecz, że na przykład to, że ktoś jest ładny, chodzi w garniturze, ma ładnie uczesane włosy, fajnie pachnie, to nie znaczy, że on kurde za ścianą nie będzie bił kobiet i poniżał je i tak dalej, bo to nie wiadomo, tak? Każdy czasami teraz... Tak, pasek, wychowanie, dokładnie, ja też pamiętam, ale słuchajcie, każdy teraz wychodzi z założenia, że jak ktoś ma ładną mordę, jest ładny, czy jakiś, nie wiem, i tak dalej, dobrze ubrany, jeździ jakimiś samochodami drogowymi, że on jest idealny, że on jest z charakteru idealny. A skąd wiecie? A byliście z tym człowiekiem w czterech ścianach, rozmawialiście z nim na kawę, byliście z nim przez kilkanaście godzin, wiecie, o co chodzi, nic o tym człowieku nie wiecie i tylko takie właśnie wnioski z pierwszego wrażenia, o, bo ten, bo w takim samochodzie jeździ, bo tak ładnie uczesany, ładnie pachnie, a tu się nagle okazuje, że on bije kobiety, że on poniża kobiety, że on w ogóle źle traktuje kobiety. Może tak być, nikt nie wie. Dlatego to jest właśnie parodia dzisiejszego świata, że wy wszyscy patrzycie tylko na pierwszy rzut oka na człowieka, patrzycie tylko na wygląd i patrzycie tylko, że a, bo to taki, bo owaki, bo już coś tam troszkę wyłysiał, to już od razu pewnie, albo że cienie pod oczami, to pewnie ćpun. I z takiego pierwszego zjebanego punktu widzenia, tak? A jestem naprawdę normalnym, fajnym facetem i tak jak mówię, no czasami ktoś, kto może być pięknym, idealnym, tak naprawdę jeżeli kamery i światła kamer schodzą z tego człowieka, to nagle w życiu codziennym <laughs> może być to wredny sukinsyn na przykład, nie? No tak, no tak to może być oczywiście, ale wiesz, babeczki, różnego rodzaju, kurczę, kobiety obecnie to tylko, wiesz, to tylko wygląd, tak? Wygląd i majętność, nie? Ja mówię, można być majętnym, a chorym psychicznie, nie? <clears throat> Znaczy być po prostu jakimś despotą, czy jakimś po prostu człowiekiem, który źle traktuje po prostu kobiety czy inne osoby, wiecie, o co chodzi. Co z tego, że ktoś jest ładny, jak ktoś będzie po prostu, wiecie, jakąś kobietę poniżał czy coś.
Ale to dobra, bo zeszliśmy na inny temat. Po prostu ważne wykorzystać swój czas na tej planecie jak najlepiej. I też olewać to, co się dzieje, różnego rodzaju polityki i tak dalej, bo oni pieprzą głupoty, oni zawsze będą gadać po to, żebyście wy o tym myśleli. Słuchajcie, politycy robią tylko i wyłącznie wszystko po to, żeby zyskiwać waszą atencję, wasze zainteresowanie. Więc jak napiszą na jakimś źródle czy jakimś nagłówku, nie wiem, jakiś tam nagłówek, tak, i was zaciekawi, to wy klikacie w niego i sobie czytacie. I to im, o to chodzi i tym, którzy wydali ten artykuł, i politykom na przykład, nie? Chodzi im o waszą atencję. I wy zamiast, nie wiem, pogadać z dzieckiem, pogadać z siostrą, bratem, z rodziną, i tak dalej, z najbliższymi, bo na przykład uważacie, że ja się do niego nie odezwałem, bo ten ma się pierwszy odezwać, to wyczytacie jakieś bzdety w internetach tylko po to, żeby to przeczytać. Żeby jakiś popieprzony gnojek, kurde, który chciał zaciekawić cię, po prostu miał jakiś fame, tak? Bez sensu. Po co się zajmować jakimiś politykami, jeżeli między nami, zwykłymi ludźmi, a politykami jest po prostu przepaść. Trzeba się zająć po prostu swoim życiem. Tak, polityka to jest woda z mózgu, nie? Dokładnie tak, woda z mózgu. Tak, książki są fajne. Ja też tutaj w Tarnowie pójdę, poszukam jakiejś biblioteki, żeby sobie zacząć czytać książki. Tylko że już dużo przeczytałem takich książek, które mnie ciekawiły, tak? Autobiografie różnych sportowców i tak dalej, i tak dalej. Dużo tego było. To w 2022 i 2020, nie, 2023 najwięcej książek połknąłem właśnie. I Otylia Jędrzejczak, i Michael Phelps, i chyba Usain Bolt, i tak dalej, i tak dalej. Dużo tych różnych książek właśnie. Tak, lepiej po prostu rozmowa z drugim człowiekiem, w ogóle i tak dalej, a nie na przykład, wiecie, ja na przykład teraz mam jakiś, znaczy, a zobaczcie teraz na przykład to, nie? Ogólnie na przykład mam jakiś tam portal randkowy, czy jakieś tam inne portale, nie? I wiecie, i zamiast porozmawiać z kimś, normalnie pogadać, ale to zauważyłem nawet nie tylko na portalach randkowych, tylko ogólnie, nawet i po pracy i tak dalej. I gdziekolwiek byłem, to zauważyłem pewną ścianę, która mnie niesamowicie wkurza i po prostu nie rozumiem tego. Po prostu tego nie rozumiem. Taką ścianę, że jeżeli jakaś kobieta ma faceta na przykład, to ona już nie może zgadać z innym facetem na przykład, nie?
Albo na przykład nie można się spotkać po pracy na kawę. Też się spotkałem z jakimś murem. Że po pracy to nie, bo zaraz ktoś sobie pomyśli, że zaraz, bo zaraz od razu jakiś związek, zaraz będą gadać, zaraz jakiś może seks czy coś i tak dalej. Ja pierdzielę, myślę, o co chodzi, nie? Taka izolacja, nie wiem, czy dlatego, że ja jestem brzydki, czy co, ale pogadać chyba sobie można, nie? I z takim murem się po prostu spotkałem. Tak samo na różnych portalach randkowych. To, że ktoś nie jest piękny, to jest, że ktoś nie jest piękny, to nie znaczy, że nie jest głupi, nie? Aha, sytuacja, która będzie. Nie wiem, musiałbym poszukać jakiejś biblioteki. Ja dużo autobiografii w 2023. Co pijani ludzie? Bo ja tu mam popękany ekran w tej komórce i dopiero musiałem sobie przewinąć. Alkohol czy nałogi to już w ogóle jest zaprzeczenie jakiegokolwiek życia i czy papieroski i tak dalej, i tak dalej, czy cokolwiek. Bo to wtedy się jest więźniem praktycznie substancji, a nie wolnym człowiekiem i kimś, kto <laughs> może mieć jakieś świadome decyzje czy coś. Dlatego oczywiście ja zachęcam do zdrowego trybu życia i tak dalej. Pamiętajcie, można popełniać błędy przez rok. Można popełniać błędy przez 5 lat. Można popełniać błędy przez 10 lat, a można popełniać przez całe życie albo do końca swojego życia. Jeżeli ktoś miał pewien epizod w życiu, coś złego zrobił, albo gdzieś coś popłynął i tak dalej, a to trwało tylko 2 lata, 4 lata, 8 lat, ale z tego wyszedł i zaczął życie od nowa na przykład. I zaczął myśleć. Rozumiecie to? Błądzić można przez parę lat, bądź całe życie. Ja też troszkę w tym bieganiu może błądzę. Może sobie cały czas marzę i cały czas sobie stawiam jakieś wygórowane poprzeczki. Może tak jest, a to jest moje życie, moje decyzje. Tak czy siak. Tak samo z nałogami. Każdy ma decyzję, czy woli żyć tak, czy inaczej, nie? Ale mówię, błądzić można <clears throat> parę lat, parę dni, parę tygodni, albo całe życie. Jeżeli masz nałóg. Ja wiem, że to będzie dla ciebie trudne, ale ty nie musisz rzucić czy papierosów, czy alkoholu z dnia na dzień. Rozłóż sobie to na raty, czyli na spokojnie, bezstresowo. Jedna fajeczka mniej dziennie i tak dalej. Kombinuj, próbuj. Całe życie przed tobą.
Bądź ileś tam, ile ci zostało, tak? A jeżeli nie będziesz próbować, tylko będziesz mówić, dobra, ja palę tą jedną paczkę dziennie, bo jestem słaby, czy coś, bo muszę, bo mam jakieś tam emocje i tak dalej. Każdy to przerabiał. Ci, co wychodzili z nałogów. Tylko trzeba pomału i trzeba wierzyć w to, że się uda. Przede wszystkim. Bo ja w większości przypadków, jak spotykam czasami ludzi, w ostatnim przypadku też kiedyś jak ten, no, wtedy tak sobie bardzo mocno uświadomiłem też w głowie, nie? To była taka krótka rozmowa, nie? Z kimś z ławki. I mówię, no, że ja już nie, że już nie chcę, już chcę się zmienić na przykład, czy coś. A ktoś powiedział, że nie, to mi już w ogóle nie pomoże i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wy tracicie wiarę w siebie i że wam się uda, to się nigdy nie uda. Musicie wierzyć w siebie, musicie wierzyć w to, co się uda i wierzyć w to, że się może udać. Kreować to w głowie i wizualizować, że się to uda. Bo jeżeli od razu mówicie, że przegrana sprawa jest, no to nigdy nigdzie nie wyjdziecie, tak? No pozdrawiam serdecznie, siemaneczko, dobrej nocy. Dlatego pamiętajcie, musi... Woda, sok, bieganie. Tak, czasami maślanka. Też maślankę ostatnio piję, bo dużo ćwiczę i trzeba troszeczkę mięśnie wzmocnić. No, dlatego pamiętajcie, trzeba wierzyć w siebie. Trzeba wierzyć w siebie i to, że się uda. Tak jak mówię, słuchajcie, przyjmijmy, nie wiem, gostek, ktoś ma 35 lat, tak? Jest nałogowym palaczem. Ma 35 lat. To jeżeli w 35 roku życia przestanie palić, to ma może prawdopodobnie 35 lat jeszcze zajebistego życia, czyli prawie drugą połówkę życia przed sobą. Daj Bóg, żeby miał tyle. To masz 35 plus 35, 70 lat. Jeszcze 35 lat szczęśliwego życia, gdzie jesteś niewolnikiem substancji, gdzie podejmujesz w pełni świadome decyzje, jesteś w pełni dla swojej rodziny, ile zaoszczędzisz, w cholerę zaoszczędzisz i tak dalej. I teraz przyjmijmy inny wariant. W wieku 35 lat nie rzucasz, w wieku 50 rak płuc. Po chuj ci to. Po chuj wam to wszystko takie coś. Zostało wtedy macie tylko 15 lat życia, a tak to byście mieli 35. Jaka jest różnica między tym życiem? Bycie niewolnikiem substancji, niewolnikiem czegoś, a bycie wolnym człowiekiem, w pełni sam dla siebie wolnym i dla rodziny, czy żony, dzieci i tak dalej.
Tak to wygląda. Czyli w wieku 35 lat na przykład, tak mówię szacunkowo, rzucasz jakiś nałóg, to masz prawdopodobnie może 35 lat jeszcze szczęśliwego życia. A jeżeli nie rzucasz, no to co cię czeka za 10, 15, 20 lat? Rak. Na przykład. Inna kwestia, na przykład alkohol, tak? Tak jak zawsze ja powtarzam, alkohol zawsze jest na końcu drogi. Zawsze alkohol jest na końcu drogi. On się nie pojawia na początku. Na początku rodzimy się bezbronni, niewinni, zdrowi, pełni życia. Później pojawia się tylko pomału beznadziejność, monotonia, alkohol i tak dalej. Ja zawsze to powtarzam. Alkoholizm zawsze na końcu życia. Zawsze. Ponieważ prowadzi do śmiertelnych wypadków, prowadzi do śmiertelnych przedawkowań, prowadzi do śmiertelnych bójek i tak dalej, i tak dalej. Prowadzi do jakichś tam powikłań, tak samo różnego rodzaju rzeczy. Więc jeżeli nawet z alkoholizmu wychodzisz w wieku 40 lat na przykład, to być może jeszcze masz te 20-30 lat szczęśliwego życia. A jeżeli w wieku 40 lat nie wychodzisz z alkoholizmu na przykład, to ci zostanie parę lat marskość wątroby i trumna. I co tam będziesz miał w piachu? Co tam będziesz miał w piachu? Więc no, lepiej czasami wziąć tą siłę, spróbować, tak? Po prostu, kurde, spróbować. Bo jeżeli nie spróbujecie, to nie wiecie, nie będziecie wiedzieć, czy wam się uda. A czasami trzeba próbować parę razy. <laughs> Czasami trzeba próbować parę razy. Ale jest warto o coś. Bo tak mówię, tak jeszcze alkohol jest zawsze na końcu drogi, nie? Zawsze, po prostu zawsze. Zawsze wykańcza osoby, kiedy już się poddają życiowo. Wykańcza osoby wtedy, jak wypadek komunikacyjny i tak dalej, i tak dalej. A najgorsze jest to, bo to, że sobie zaszkodzić pijąc alkohol, pal licho, nie? Zawsze uważałem to za najmniejsze, najmniejsze zło. Sobie sam szkodzisz, zdechniesz gdzieś w kącie, spoko. Ale jeżeli po alkoholu gdzieś kurwa latasz po mieście, szukasz wrażeń, albo właśnie możesz spowodować wypadek komunikacyjny, to jeszcze kurna narażasz inne osoby. I to jest największe kurestwo po prostu, nie? Palenie papierosów też raczej sam sobie szkodzisz, nie? No. Więc pamiętajcie, żyjcie w pełni sił, satysfakcję miejcie z życia i róbcie tak, żebyście mieli tą satysfakcję z życia. Nie patrzcie na nałogi, nie patrzcie na innych, nie patrzcie na pierdolonych, pierdzielonych polityków, nie patrzcie na życie innych, nie patrzcie na życie z Hollywoodu, nie patrzcie na życie aktorów. Nigdy nie będziecie aktorem. Dlaczego? Bo jesteście sobą.
Nigdy, kurwa, nie będziecie nikim z Hollywoodu, bo jesteście sobą. Pamiętajcie, każda osoba pewną sytuację przeżywa inaczej. Każda osoba w pewnej sytuacji zachowuje się inaczej. Każdy jest inny. Więc jeżeli ktoś jest aktorem, to nie znaczy, że jak ty chcesz być aktorem i zafajdałeś się, wiecie, widok, o fajnie, że ja też chcę być aktorem, to znaczy, że ty będziesz aktorem. Bo to tej osobie akurat się udało być aktorem i pokazuje od siebie to, co jest najlepsze. Dlatego tak to wygląda. Tak bije od tej osoby z Hollywoodu i tak dalej, to taka wielkość, taka wspaniałość, bo jej się kurde udało. Więc róbcie wy to, żeby wam się też w życiu udało. Ale najlepiej, najlepiej będzie to widać i najlepiej się wam uda tylko to, co tak naprawdę kochacie. Tyle. Dlatego nie małpujcie, tylko róbcie to, co wam wychodzi najlepiej, co najbardziej kochacie. Bo wtedy jak dojdziecie do czegoś, to będziecie tak lśnić właśnie jak ci z Hollywoodu. Jak właśnie ci aktorzy, czasami jak jesteście młodymi dziećmi, macie tą taką, jakby to powiedzieć, że ja też chcę być taki, ja chcę być też taki, ale bądźcie sobą i świećcie swoją świetnością w tym, co potraficie robić najlepiej. Tyle. Trzymajcie się, życzę wam wspaniałego wieczora. Pamiętajcie, lajkowanie, subskrypcje. Trzymajcie kciuki, żeby mi się w sporcie udało. Wszystkie ręce na pokład i ruszamy. Nie ma czasu i trzeba gonić za marzeniami.